Cześć, siemanko, z tej strony Dawid CSK, witam was w 15 odcinku z przeglądu TikToka. Zapraszam was, widzowie, na mojego TikToka, który się wyświetla właśnie teraz na ekranie. No i co, nie przedłużając, zaczynamy tutaj. Dźwięku, no mam dźwięk. Mam dźwięk, dobra. Czekaj, nie wiem, o co chodzi, bo się nie skupiłem. Aha. Nie. Współczuję mu, szczerze, współczuję mu.
Pięknie.
<laughs> Oj. Fokus się uszkodził. Fokus się uszkodził. Coś jest... Dobra. A to nie jedno auto. <laughs> Kurwa. Wszyscy co przyjadą to...
O, jest drift, jest Tokio Drift. O, nie poruszone.
<laughs>
Chłopie. O, kolejny zawodnik.
A! Nie powiększyłem wam ekranu, sorry. O, czekajcie. O. Już macie powiększony ekran.
Idzie po złoto.
I kamerę tu sobie, o, tu sobie damy kamerę.
Po złoto!
A to wczoraj było chyba wrzucone, nie? Wczoraj, no. A tak było właśnie. Wczoraj to, kurwa, sam lód był na ulicy, sam lód, nie?
Spełniło się.
Dobry wieczór, pan Marcin?
Tak, dobry wieczór, no.
Ja dzwonię w sprawie tutaj kalifornijskiego królika.
No, słucham.
Jakieś cechy tego królika są? Czym on się różni od zwykłego polskiego?
To znaczy?
No czym się różni?
No, jest pan w temacie, tak?
Słucham?
Hoduje pan króliczki też, czy nie?
Nie, to będzie mój pierwszy królik.
No widzi pan, jak to wygląda, no są różne odmiany królików, no i...
Aha.
Taka jest odmiana, taka jest rasa.
Ten ma takie uszy fajniejsze, ładniejszy jest po prostu z wyglądu, a dłużej żyje? Ile w ogóle to żyje?
Do 5 lat.
Do 5 lat. To jest samica, dobra. A to się szczepi?
No można szczepić, no.
Rozumiem. Cena 60 zł i tylko jednego pan ma?
No, zgadza się, no.
Bo to będzie prezent dla córki, wie pan? Dokładnie. Dziecko ma 15 lat, to myślę, że no nie zamęczy chyba, nie? 15, to gorzej jakby miało z 5.
No nie powinno, nie powinno, nie? No, nie, raczej nie, no.
No. Tarnowo Podgórne. Zgadza się.
No, zgadza się, zgadza się.
Ja jestem z Poznania.
No to blisko, nie?
Mhm.
No, no.
No, a ten... Klatkę trzeba mieć większą, mniejszą na takiego królika.
No, kwestia <clears throat> uznania, jak to tam normalnie musi być, jak musi miejsce było, nie?
Mhm. Rozumiem. Także do pana bym musiał przyjechać, czy pan by z królikiem do Poznania przyjechał? Ja bym za benzynę zapłacił.
No co jeszcze? No co jeszcze? No nie, nie ma możliwości.
Nie, to ja do pana przyjadę z córką i jutro jakoś po 15 pan jest w domu?
Trzeba miejsce przyjechać, wybrać i no. No. No, niech pan przedzwoni dokładnie jeszcze przed tym najwyżej.
A jeszcze pytanie, pazury też się obcina królikowi, tak jak psu albo kotu?
Znaczy się niektórzy też obcinają mnie, no to jest kwestia, no jak tam.
Uszy słyszałem, że się też przycina.
No bez przesady, nie? No raczej nie, no.
A czym to karmić poza marchwią? Jakieś pokarmy specjalne?
Zboże, marchewki, takie różne, właśnie takie gryzonie jedzą takie różne rzeczy.
Bo kolega co tymi dżdżownicami karmił kiedyś wędkarskimi.
O, tak? Coś takiego, to chińskie dżdżownice musiał mieć, nie?
Nie wiem, czy chińskie. On mówił, że takie zwykłe, na co na ryby się bierze, nie?
No. Aha. No.
Ale on to królika miał rok czasu i mu zdechł.
No widzi pan, dżdżownice były jakieś, które widocznie nieapetycznie musiały być.
No. No właśnie.
Po takim czasie zdech. No.
A ten, on kiedyś w ogóle to swojego robaka na wędkę.
Wróciłem.
No, w końcu jesteś. Miałeś być o
Jak w końcu?
Zachowanie tej jednej toksycznej dziewczyny, kiedy wracasz do domu z imprezy.
12, jest 12:01.
Byłem o 12
Kurwa, minuta. Minuta różnicy. <laughs> Jezus. No ale tak jest czasami, tak właśnie jest, nie?
i tyle, że wchodziłem po klatce schodowej jeszcze tą minutę.
Tak, tak, oczywiście. Powiedz mi chociaż, czy dobrze się bawiłeś?
Było super, naprawdę.
No oczywiście, że było super. Dlatego nie mogłam iść z tobą, bo chciałeś wyrywać jakieś inne laski.
No nie, to był męski wypad.
Ta, męski wypad, mhm. No i co? I byłeś tylko w tym klubie, tak?
No tak, byłem w jednym.
A, to ciekawe, że w jednym, bo wiesz co, noc wcześniej zainstalowałam ci GPS-a i tak się składa, że pokazywało, że byłeś jeszcze w KFC. Wiesz co?
Co?
Ty całe życie mnie oszukujesz.
Wróciłem.
No, w końcu jesteś.
Przejebane, no.
Mów. Mów.
Przejebane.
Rysiu, Rysiu.
Panie, gdzie my jesteśmy? Panie, ja pieprzę to. Ja chcę do domu.
Panie, nie pękaj rzecz pan. Spokojna pana rozczochana. Czekamy.
Oto władza absolutna, największa namiętność człowieka.
A mnie tam wystarczy seks.
To ja cię jeszcze jednej rzeczy nauczę. Że od przybytku, kurde, głowa nie boli.
Nie no, kurwa, znowu z nią? Nie!
Ej, co cię tak nosi? Zostaw to! Zostaw to!
Tego szukałem.
Misiek, nie ma picia już!
Co zostaw to?
Nie ma chlania w tym domu już.
Drineczka sobie zrobię.
Nie ma żadnego drineczka.
Jednego.
Odłóż to. Misiek!
Ach, ten dźwięk.
Napijesz się chociaż kropelki z tej butelki? To nic z seksu. Zrozumiałeś? Misiek, mówię do ciebie. Słyszałeś? No co tak myślisz? To jest proste.
Myślę. Zastanawiam się. Tak naprawdę.
Że co?
Co jest lepsze? Czy 15-letnia whisky? Czy 40-letnia dupa?
Weź ty chamie.
<laughs> O kurwa, ej, to jest za mocne już. I to już jest mocne, to już jest mocne, widzowie, no.
Wybór jest prosty.
<laughs> I wybrał młodsze whisky.
Cześć, witam Was serdecznie. Co prawda pogoda dzisiaj trochę nie sprzyja, ale szykujemy do sprzedaży tą właśnie oto Audi A6, którą ostatnio pokazywałem.
A6 C7.
Silnik, to co najlepsze w tym modelu, czyli 3.0 TDI z podwójnym doładowaniem, bagatela aż 313 koni. Auto naprawdę bardzo mocne, stały napęd na 4 koła quattro. Bardzo dobry stan techniczny, wyposażenie bardzo bogate, podwójny S-Line, zawieszenie pneumatyczne, w pełni elektryczne fotele, oczywiście skórzane, odgrzewane, ogrzewana kierownica. Samochód bardzo ładny, bardzo zadbany, w pełni sprawny. Niedawno po wymianie filtrów, oleju, rozrządu.
Dawid też takich rzeczy nie będę pytał.
Mi podskoczysz, a tak cię załatwię, że się nie pozbierasz, jasne?
Mania, mam takie pytanko.
No. Jezus, jakie?
Dam ci kinderka jednego. Mam kinderka. A w zamian za to, czy mogę cię pocałować w policzek?
Wiesz co, mam ochotę na kinderka. No. No możesz, no.
Mogę? Dziękuję. Mm.
Mhm.
Hej, kochanie.
Hej.
Widzę, że zjedzony kinderek smakował.
No, no smakował bardzo.
No się cieszę strasznie.
Mm.
Strasznie się cieszę.
No.
Mania, a wiesz co?
Co?
Czekaj chwilkę. Dam ci dwa kinderki tym razem. Mam dwa kinderki dla ciebie. No, a mogę cię w zamian za te dwa kinderki pocałować w usta? Mogę w usta pocałować?
No, możesz.
Tak?
Mhm.
O, Mania, zjadłaś raz, dwa, trzy. Smakowały, tak?
No.
Mania, bo ja jeszcze mam coś dla ciebie, czekaj. Mam coś dla ciebie. Mania, ja mam trzy kinderki tym razem, wiesz? Ja wiem, że uwielbiasz te kinderki. Dam ci trzy kinderki, a w zamian za to, czy ja mógłbym cię pocałować z języczkiem?
Kurwa, misiek! Ja dostanę cukrzycy, zanim ty mnie kurwa przelecisz! Chodź!
<laughs> Ja <laughs> Aż muszę to zapisać, no dobre to jest.
Czy ja mógłbym cię pocałować z języczkiem?
Kurwa, misiek! Ja dostanę cukrzycy, zanim ty mnie kurwa przelecisz! Chodź! Na górę! Już!
Mania, mam takie
No.
Co jest kurwa? Zero szacunku. Głodny jestem, powinniśmy jeździć czołgiem. Dobra. Odpalę koguta, wypierdalę na pas zieleni. Dwa zestawy powiększone z wieśburgerem.
Płatność kartą czy gotówką?
Rekwizycja. Nie no, taki żarcik żołnierski. Z MON-u jestem, wiesz. Obrona narodowa. Ja pierdolę ci cywile.
No kurwa, zimne frytki! W moim ministerstwie długo byś nie popracowała.
Ale jak to?
Trzeba się było uczyć. Ja już 8 lat studiuję. Kurwa. Pierdol się. Co jest kurwa? Zero szacunku.
A pan nie wie, że po lesie nie można jeździć samochodem?
Dzień dobry, co tu państwo robicie?
Dzień dobry. Nie wie pan, że po lesie nie wolno jeździć samochodem?
A ty gdzie jesteś? Wiesz, gdzie jesteś?
Ale nie jestem samochodem.
To wypierdalaj mi stąd, to jest moje prywatne i won mi kurwa! Wypierdalaj!
Won, won, won.
Ty chamie jeden się dowiedz najpierw co jest! Kurwa wchodzisz jak gnój! Do łóżka komuś, wypierdalaj, ale już!
Pan ogrodzi sobie teren.
Miku!
No idziemy.
Tam jest napis, kurwa, czytać nie umiesz! Ja ci kurwa zaraz dam! Nie wolno jeździć, ty chuju! Kto cię tu zaprosił? Gnoju śmierdzący! Wypierdalaj mi stąd! I żebym cię więcej chuju tu nie widział! Poszedł po! Nagrywaj sobie, ty idioto!
Dobry, Mokrąska 5, auto za grosze we Wrocławiu, jedna z naszych droższych nowości, czyli Audi A4 B7. 2007 rok, 1.8 turbo, samochód zarejestrowany w Polsce z długimi opłatami, bo do listopada 2025. Sprowadzony z Niemiec w tym roku, 220 tysięcy przebiegu. Zadbany blacharsko, mechanicznie, bez żadnych zarzutów. Rzadko w ogóle nam się trafia tak zadbany egzemplarz. Środek również dobrze utrzymany, niepoprzecierany. Cena, jaka nas interesuje za ten egzemplarz, to jest 17 tysięcy złotych. Zapraszamy na Mokrąską 5 codziennie 10-19, zaś w niedzielę 11-16. Zapraszamy. Dobry, Mokrąska 5, auto za grosze we Wrocławiu, jedna z naszych droższych.
Zagramy w grę. Na kogo wypadnie, ten pije całą butelkę. Kurwa, nienawidzę tej gry. Zagramy w grę. Na kogo wypadnie, ten pije całą butelkę.
Posłuchajcie mnie teraz. Policja zatrzymuje dowód rejestracyjny, nie pozwala mi ruszyć samochodu z tego miejsca. Parkuję w bardzo niebezpiecznym miejscu, gdzie wyjeżdżają samochody z centrum handlowego. Na dodatek mówią, żeby zabrać lawetą, tylko popatrzcie sami, jaki absurd. Jak mam, nie ruszając tego samochodu z tego miejsca, odpalić samochód? Mam ruszyć i zaparkować to na lawecie. Może wy mi powiecie, czy mam go wnieść na tą lawetę?
Jeszcze nagra, że pan nie ma tablicy.
Tak, ale to my wiemy. Tylko że absurd jest taki, że laweta w jaki sposób ma to zabrać.
Ale nie odjedziemy teraz?
Co?
Nie odjedziemy teraz?
A teraz to po złości kurwa nie odjadę. Niech sami sobie to zabierają. Bo laweta mi tego nie zabierze. Nawet samochodu nie odpalam teraz, panowie. Sami sobie kurwa teraz go wciągnijcie. Tam na trawę wjedzie. Posłuchajcie mnie teraz. Policja zatrzymuje dowód rejestracyjny.
Pytanie, jak nie chcesz, to nie.
A to są moje laski. To jest Jill, a to moja mała Amy, słodka.
Słuchajcie, jak weźmiecie ogórka, przekroicie go na taki kawałeczek, wsadzicie do kubka, zalejecie go przygotowaną wodą, dodacie trochę curry, trochę płatek chili, wymieszacie i odstawicie na pół godziny do zamrażalnika i czekamy. Pół godziny.
No i co? I co, wybuchnie kurwa ten ogórek?
Najgorsze jest to czekanie, nie? <laughs> No dobra, pół godziny minęło, idziemy do zamrażalnika, wyciągamy naszego ogórka. Wiecie, co nam wyjdzie?
Wybuchnie.
Chuj z tego nam wyjdzie. A co myśleliście, że
Zajebiście. Czy nie wybuch? Myślałem, że wybuchnie.
Misiu, pomóż mi, bo coś z tą wagą jest nie tak.
<laughs> Co roku to samo! Słuchaj, ja ci powiem, gdzie jest problem. Waga jest dobra na 100%. Idź do lodówki, tam jest blacha z sernikiem, a dokładnie z pozostałościami po serniku i się ci wszystko wyjaśni, rozumiesz? Waga jest dobra na 100%.
A ty zamiast mi pomóc, to jeszcze mówisz, że gruba jestem.
<laughs>
Nie odzywaj się do mnie, sama sobie kupię taką wagę.
No się nażarłaś sernika, dziewczyno, no zaraz wybuchniesz.
Żarty sobie robisz?
Co roku to samo!
<laughs> Co roku to samo, no. No widzowie, no co roku to samo. Jeżeli odcinek wam się spodobał, to oczywiście zostawcie łapeczkę w górę i nie zapomnijcie o subskrypcji z dzwonkiem. Cześć!